Witam wszystkich, CryptoMedic z tej strony. Słuchajcie, chciałem tu poświęcić chwilkę, żeby podzielić się z wami takim kryształkiem, dżemikiem, jak tam uważacie. A na początek wszystko, co mówię, nie żadną poradą finansową. To jest tylko coś, co tutaj sobie oglądam, przyglądam się i tak dalej. Więc słuchajcie, o czym chciałem powiedzieć? Chciałem powiedzieć o tokenie, który nazywa się PARATOKEN. Jest on na sieci Ethereum. I dlaczego tak by mi się wydawało, że może to być piękny strzał w dziesiątkę po raz kolejny. Więc PARATOKEN, jak każdy token na sieci Ethereum, oni wystartowali, a w ogóle wystartowali z tym tokenem w tamtym roku, na przełomie marca. Ja ich obserwuję od niedawna, więc co się stało? Coś tam z ich kontraktem się popieprzyło i jakieś półtora miesiąca temu, jeśli dobrze pamiętam, zmienili kontrakt, wystartowali jeszcze raz, mieli nawet fajny YouTube Live, jeśli chodzi o start, i to było gdzieś na przełomie tamtego miesiąca. Słuchajcie, no poszli w górę niesamowicie, elegancko. Wydaje mi się, że od tego, kiedy wystartowali po raz drugi z nowym kontraktem, zrobili już chyba razy 4, coś w tym rodzaju, około razy 4. Ale dlaczego chciałem o tym tokenie powiedzieć i dlaczego dzisiaj? Więc token jak token, możecie sobie tutaj posprawdzać, fajna sprawa. Więc jest to community token na sieci Ethereum, tak jak mówiłem. Co fajne tutaj mają, że 2% oddają na charity, czyli dla weteranów głównie. Więc są tutaj dwie nazwy, Convoy of Hope i Extreme Culture GI Foundation. Dla weteranów idą sobie pieniążki ze sprzedaży. Tutaj co będzie się pojawiało za niedługo? NFT Marketplace, czyli NFT-ki będą już w czwartek, zaraz pokażę na Twitterze, bardzo ciekawie wyglądają. Później w przyszłości będzie stakeowanie, będzie bridge, będzie nawet launch platform na różne launchpady i tak dalej. Tutaj mają roadmap, co już zrobili, jakie partnerstwa i tak dalej. Można sobie to przelecieć. Tutaj różne mają YouTube channel, jakichś tam YouTuberów. Jeden z takich, którego ja też obserwuję, jest CryptoBolix.
Tam chyba 17 czy 20 tysięcy, więc ciekawie to wygląda. Idą naprawdę grubo, ale czym chciałem tutaj, na co chciałem zwrócić uwagę, w szczególności co się zaczęło tutaj dziać na tym tokenie od piątku. Pomimo tego jeszcze tu może pokażę, że <clears throat> mają diluted market cap już 116 milionów, liquidity zalokowane i tak dalej, ale co się tutaj wydarzyło? Więc tak jak powiedziałem, ja ich tu obserwowałem od jakiegoś czasu i oni tutaj mieli takiego newsa w tamtym tygodniu, którym nie mogli się za bardzo pochwalić jeszcze, że coś szykują w zanadrzu i pomimo tego, że ten market jest taki dość spory, dlaczego uważam, że to może wystrzelić, no nie wiem, nie zdziwiłbym się razy 10, a może razy 100. Może ktoś sobie pomyśleć, że jestem trochę idiotą, jeśli chodzi o coś takiego, ale 1 bilion market cap w cryptocurrency to nie jest tak naprawdę dużo. Więc zobaczcie, <clears throat> tutaj ten, a ja go tu może pokażę, gdzie jest team, ten founder, cały creator Lee, ja z nim oglądałem bardzo dużo AMA. A on sobie tam gdzieś pojechał do Abu Dhabi, do Dubaju, do Emiratów w ogóle. I <clears throat> tutaj ma zdjęcie CEO Stack Exchange w Abu Dhabi. Więc nie mogli się nic pochwalić. Jest to jakieś zdjęcie z jakimiś tam kolesiami w białych sobie tych futerkach, że się tak wyrażę. I co się tutaj stało? Oni wczoraj ogłosili, czy w poniedziałek, proszę bardzo, chciałem to przedstawić. Już wam pokazuję. Więc tak. Paratoken będzie pierwszym community-driven tokenem, który będzie zarejestrowany jako currency entire nation. Chodzi o Zjednoczone Emiraty Arabskie. A wiadomo, nie będzie to token Emiratów Arabskich, tylko będzie to jeden z pierwszych, powiedzmy, że tokenów, meme coinów, który będzie działał na podobnej zasadzie płatności jak na przykład Bitcoin, który jest jedyny obecnie tam, gdzie można go używać i też w nie za dużo miejscach. Token będzie wylistowany na ADGM giełdzie w Emiratach Arabskich i także będą wspomagani przez menadżera, którzy będą im pomagali z płatnościami i z dotacjami. Ja sobie tutaj włożyłem ten adgm.com Stock Exchange. Słuchajcie, na tej giełdzie jeszcze nie ma żadnych krypto i to będzie jeden z pierwszych tokenów, który wejdzie. Wszyscy chyba sobie zdajecie sprawę z tego, jak potężnie bogatym krajem są Zjednoczone Araby, więc według mnie, jeżeli to jest prawda, jeżeli oni wejdą na tą giełdę, to to może poszybować. To może tak totalnie poszybować, że to już nie będzie kosmos, nie będzie to moon, tylko będzie to już inna galaktyka. A co ciekawego tutaj kolejne. Oni tutaj się chwalą, że w budynku, tam gdzie jest ten Stack Exchange, dostali już swój office. Więc będą promowani, będą dostawali najprawdopodobniej jakąś kasę z tego też. Nie wiem, czy to są jacyś znajomi tego pana, który założył ten token, ale bardzo interesująca rzecz. Według mnie wczoraj po tym newsie ten token poszedł prawie o 100%. Teraz obecnie troszkę spadł, tak jak tutaj na wykresie a widzicie, dzisiaj jest tutaj ta godzinka. To sobie pięknie szło przez parę godzin, a obecnie jest 78% 24 godziny. Wczoraj chyba było coś koło 100. Więc uważam, że naprawdę warto zwrócić na to uwagę, bo jeżeli dojdzie do tego, że oni zostaną tam wylistowani, najprawdopodobniej będą potężne jakieś partnerstwa już w niedalekiej przyszłości, to dla takich <laughs> Emiratów Arabskich zrobić razy 10, a kto wie, a może nawet więcej. Wydaje mi się, że jest to całkiem możliwe. Aczkolwiek jeszcze raz podkreślę, to nie jest żadna porada. To jest tylko coś, co obserwuję przez jakiś czas i zwróciłem na to uwagę. Dzisiaj rozdają akurat na przykład 2 Ethereum giveaway, a z tego co wiem i z tego co słyszałem, słuchając tam Amy wczoraj, jest to po prostu rozdawane, losowanie, więc jeżeli ktoś kupi tam za przynajmniej tam 0.02 Ethereum chyba przez najbliższe 24 godziny, To oni wylosują i na portfele będą rozdawać Ethereum. Tutaj jest właśnie ten news o NFT, czyli będzie to 7 kwietnia już w najbliższy czwartek. Bardzo fajnie to wygląda. No i najprawdopodobniej się to będzie bardzo ciekawie rozwijało. Jak będę miał jakieś informacje, to zrobię znowu jakiś update. Tutaj jest jeszcze jest jeden taki fajny krajobraz z ich nowego ofisu i tak dalej. Polecam, a warto sobie tutaj przejrzeć. Wydaje mi się, że pomimo tego, że ten token poszedł już tak dużo do góry, to jest dopiero początek. Mogę się mylić, nikt nie jest perfekcyjny, aczkolwiek uważam, że warto zwrócić na to uwagę. Więc tak, kryształki, dżemiki, pozdrawiam wszystkich, a do usłyszenia, CryptoMedic z tej strony, cześć.